Witam na kanale u Pana Darka. Każdy z nas wie, że narzędzia są niezbędne na budowie do wykonywania prac. Wybór w sklepach jest naprawdę ogromny, a wahania cenowe są gigantyczne. Na prośbę wielu z Was piszących w komentarzach, w dniu dzisiejszym przeprowadzimy test stosunkowo taniej i mającej dobre opinie marki Parkside, dostępnej m.in. w Lidlu. Mamy tutaj szeroką gamę narzędzi, co możecie zauważyć. Nie wszystkie są zupełnie nowe, ale maksymalnie po kilku użyciach. Jestem bardzo ciekawy, jak te narzędzia poradzą sobie ze swoim przeznaczeniem, bo mówią, że w tej półce cenowej jest to naprawdę rodzynek. Mamy tutaj wiertła, bity, śrubokręty, klucze hydrauliczne, zaciski, nożyki i jeszcze parę elektronarzędzi. Może zaczniemy od śrubokrętów. Za 135 zł macie taki zestaw śrubokrętów. Na pewno przyda się na każdym warsztacie. Są to zwykłe śrubokręty, jak i śrubokręty elektryczne. Również końcówki bitów. Fajne to jest to, że to jest w jednym solidnym pudełku i jest to magnetyczne tutaj. O, tak się otwiera i zamyka. Bo to są takie mini śrubokręty, które są naprawdę przydatne do różnych takich prac dokładnych. Do zestawu są takie końcówki, to można tutaj osadzić, proszę bardzo. Magnetyczne, wszystko magnetyczne. To się kręci w prawo, w lewo, że można to tym obracać. Jest to dosyć solidnie zbudowane pudełko. Wszystko jest takie, można powiedzieć, przejrzyste. Czy one są solidne? No ciężko powiedzieć, ale fajnie leżą w ręku. A, przepraszam za rękawiczki. Kto nie uważał wcześniej i sobie rozwalił palec, to teraz musi nosić rękawiczki i uważać. Po prostu nie chcę nagrywać czegoś z rozwalonym palcem. On mądry Polak po szkodzie. Moi drodzy, ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym wam wspomnieć o partnerze dzisiejszego odcinka, czyli War Thunder. Wysoko oceniana, epicka, a przede wszystkim darmowa, wojskowa gra akcji multiplayer, która dostarczy wam wiele emocji. Rozgrywka odbywa się na lądzie, w powietrzu, a nawet na wodzie. Znajdziecie tutaj szeroką gamę maszyn militarnych, takich jak czołgi, statki, samoloty, helikoptery, a nawet rzadkie prototypy od połowy XX wieku do dziś. Gra zadbała o najmniejsze szczegóły, co widać na pierwszy rzut oka, a pasjonaci pojazdów wojskowych będą mogli cieszyć się nie tylko świetnym wyglądem, ale i unikalnymi cechami oraz różnorodnością. Będąc w grze, to ty dowodzisz i sam wybierasz, jak chcesz poprowadzić bitwę i w jakim miejscu. Ja osobiście uwielbiam dużą dynamikę, a dzięki nowej aktualizacji Hornet Sting jest jej jeszcze więcej. Dodatkowo update daje wiele ulepszeń graficznych, przez co jest bardziej realistyczny oraz doszły nowe, zaawansowane pojazdy wojskowe, m.in. myśliwce Su-30 czy FA-18. Przygotuj się na niezapomniane wrażenia, bo tutaj każdy pocisk może zadecydować o losie całej rozgrywki. Wykaż się swoją taktyką i pokaż, na co cię stać. Pobierz War Thunder zupełnie za darmo na PC, PlayStation i Xbox z linku w opisie, bo wszyscy nowi gracze oraz ci, którzy nie grali przez co najmniej pół roku, otrzymują specjalne bonusy, 100 tysięcy srebrnych lwów, specjalny dekorator Orzeł Odwagi i więcej. Pamiętaj, że możesz również brać udział w bitwach War Thunder Mobile, niesamowitej grze multiplayer, dostępnej za darmo na iOS lub Androida, do pobrania z mojego linku w opisie. Mam tutaj pudełko wkrętów, takich nietypowych. One są na gwiazdkę, więc dobierzemy gwiazdkę. Sprawdzę, jak sobie poradzi z skręcaniem. Oprzyjmy to.
Do takiego domowego majsterkowania, jeżeli ktoś by zapytał mnie, czy poleciłbym taki zestaw, tak poleciłbym. Do prac profesjonalnych ciężko powiedzieć, ale w warsztacie każdy powinien mieć taki mały zestawik. A do tego jeszcze można ten zestaw zawiesić na ścianie. Fajny, naprawdę fajny. Jak już jestem przy desce, przetestujemy zszywacz. Fajnie się zabezpiecza, siła naporu na zszywki, wygodny. Zobaczymy, jak zszywa. No to jeszcze nie było otwierane. Uuu, bo Parkside też ma swoje nożyki. To jest taki zszywacz, to nie ten zszywacz. Okej, mam zszywacz, ale mam zszywki do zupełnie innego zszywacza. Więc dzisiaj nie przetestujemy tego. Zobaczę u siebie w kąciku, czy nie mam takich zszywaczy. Mam, udało się, więc testujemy. No to jednak nie mam. To nie ten rodzaj zszywek. Po prostu moje są za szerokie. Nie wejdzie, nie ma opcji. Dzisiaj niestety nie przetestujemy. Klucze hydrauliczne. Klucz hydrauliczny jak klucz hydrauliczny. Po prostu takie duże żaby i koniec, nie? Dobrze leży w ręku, ale dobrze się zaciska. Właśnie się chyba zaciął. Ładny zielony, czerwona nakrętka. Zaraz sprawdzimy uchwyt. Mamy tutaj naszą deskę do testowania. Trochę bardziej ją skręcimy. Tak, swoją drogą ten gwint chodzi dobrze. No, nawet, nawet. Poderwiemy tutaj coś. Tak jest. Mocne, trwałe i tyle bym na ten temat powiedział. 45 zł. Jeżeli pracujecie przy rurach, na pewno się każdemu przyda. Inny rodzaj takich żabek. Do takich mniejszych prac są takie małe żabki. Czy one <laughs> mają ładnie wyglądać? Nie, to badziewie jest. Mogliby tutaj się bardziej postarać. Można powiedzieć, że jest słabiej wykonany. Jeżeli będę chciał ścisnąć tą deskę, to no, nie przeskoczył. Zazwyczaj przeskakują. Wolę taki klucz z przyciskiem z boku. To jest klucz nastawny. Jeżeli go ustawię raz, to on będzie cały czas w tej samej pozycji. Jest to łatwiejsze przy odkręcaniu, dokręcaniu. Tak jak widzicie, no ma tutaj takie dosyć duże luzy. Tutaj akurat się nie postarali. Następny klucz z tej samej serii, taki troszeczkę inny. O, ten to już taki no, trochę zużyty, nie? No wiadomo, że tu można śrubkę dokręcić, ale czy to coś zmieni? Jeżeli chodzi o historię tego klucza, on był używany dosłownie kilka razy. No zobaczcie, wykonanie tego wszystkiego. Wiem, że ten klucz jest nowy, a wygląda, jakby miał dosłownie kilka lat. Dla odmiany może przetestujemy jakieś elektronarzędzie. Z opinii wiem, że jeżeli chodzi o tą konkretną wkrętarkę, jest to dobra wkrętarka, wytrzymała i dorównuje jakością. Za to ta wkrętarka, no to taka słaba, można powiedzieć. Oczywiście to też zależy, jakie baterie, jak wkrętarka jest używana. Pamiętajcie o tym, że my mówimy o narzędziach, które są do domowego użytku. To nie są jakieś narzędzia, które profesjonalnie mają wytrzymać rok czy 2 lata, nie? Czy tak jak ja na przykład mam już 7 lat narzędzia, a wyglądają jak nowe. Jak dbasz, tak masz. Przetestujmy. Mamy tutaj baterię. Sprzęt szczotkowy. Nawet pachnie, jakby się zaraz miał spalić. Ogólnie wygląda nieźle. Zapala się lampka. Czy ma kilka funkcji? Ma. Napęd 1, 2, to wszystko. Wolne obroty, szybkie obroty i wiercenie. Ogólnie jest wyważony, aż jestem zdziwiony. Ma uchwyt.
Do paska, co jest bardzo przydatne, przynajmniej mi. Sam ten przycisk tutaj, on jest taki, sprawia wrażenia takiego, że mógłby długo wytrzymać. Ma regulację płynnych obrotów. Nie wygląda fajnie, jak jest nowy. Te wszystkie takie gumowane, bo podejrzewam, że zabezpieczają ten sprzęt przed jakimś takim nadmiernym zużyciem i tak dalej. Metalowa głowica, muszę sprawdzić, czy naprawdę małe wiertła będzie trzymał, ale mam tu taki zestaw małych wiertełek i sprawdzimy wiertełko, co dużo wkrętarek właśnie ma z tym problem. Cieniuteńkich wiertełek złapanie, nie? Co mnie osobiście irytuje. Jest ok. Złapał, przytrzymał. Malutkie wiertełko. Do tego ta lampka. Ogólnie fajnie to wygląda. Do tego złapał bardzo małe wiertło. Wydaje się być ciekawym sprzętem, nie do pracy na dużej budowie. Przetestujmy wkrętarkę udarową. I znowu to samo. Takie wykończenie to gumowe fajnie świadczy o tych narzędziach, bez dwóch zdań. Ma ten uchwyt. Wkrętarka ta posiada też magnes do przytrzymania na przykład takiego bita. Szkoda, że nie jest większy. Przycisk działa bardzo dobrze. Jest światło. Czy naprawdę wkręci dosyć szybko. Dajmy tutaj tą dwudziestkę tego bita. To jest następny taki mankament. Większość producentów znanych marek, uchwyt do bita, on działa automatycznie. A tutaj trzeba przycisnąć, żeby wyjąć i również włożyć. Ciekawe, jak sobie poradzi z większym wkrętem. Zmienimy bita. Dobrze poszło. Jeżeli chodzi o tą wkrętarkę udarową, bardzo się sprawdza. Żeby nie wozić mojego sprzętu w tą i z powrotem, do takiego domowego użytku sam bym kupił. Zaciski. Z zaciskami jest ten problem, że one nie zawsze działają, jak już się zacisną i tak dalej. Dziwnie, wyglądają dziwnie, nie? Jakie masz trzymać? Takie masz trzymać? Do góry nogami normalnie, jakby były do góry nogami. Dziwny kształt mają, nie? Że niby w tą stronę zaciskasz, a zazwyczaj się robi tak, żeby były z przodu. Dla mnie dziwny sposób działania. Parkside ma w ten sposób. No jak chcesz na przykład coś przytrzymać z góry, no to jak tak łapiesz? Mega dziwne jak dla mnie, nie? Zazwyczaj zaciski, zaciskając, one mają uchwyt zaciskający z tej strony, ciągną do siebie, a tutaj jest tak jakby od tyłu. Dla mnie dziwne, takie no nielogiczne. O, tak bym używał. Mało praktyczne to jest, nie przekonuje mnie. Tyle jeżeli chodzi o zaciski. W zestawie są cztery. Dwa duże, dwa małe. Te małe to takie dziwne, nie? Jest tak samo zbudowany i to ja rozumiem, że to jest do ręki, a to jest do czego? <laughs> Do rączki? I ogólnie fajne. Śmieszne. Chyba kupię Maxiowi. Może ma to jakieś inne zastosowanie. Jeżeli wiecie, to dajcie znać w komentarzach. Zestawy wierteł i bitów. Wiertła ogólne do metali, do różnych rzeczy i wiertła do drewna. Kosztują około 30 zł. Pudełko bardzo fajne, raczej się nie połamie, jak większość pudełek. Ja bym powiedział, że to już jest pudełko dla profesjonalistów. Za tą cenę wydaje się super, ale czy wiertła są super za tą cenę, to się zaraz okaże. Weźmiemy sobie wiertełko, krętareczkę, bateryjkę i wiercimy. Daje się ok. Zobaczymy większe wiertło.
Wiertła już takie fajne nie są. Zostawiają materiał, nie odprowadzają materiału, ale za 30 zł do domowego użytku. Taki zestawik za 30 zł już nie jest taki fajny. Te są dużo lepsze, ale jest za to mały, kompaktowy. Może przejdźmy do jakiegoś sprzętu, nie? Ja bym chciał coś zepsuć. Szlifierka kątowa. Wydaje się porządna, ale sprawdźmy parę rzeczy. Przede wszystkim długość kabla. Jest długi ten kabel. Sam przycisk do ściągnięcia zabezpieczenia działa strasznie. Wydaje się, że pod samym przyciskiem jest duży luz. Tutaj się nie postarali. Płynna regulacja prawej i lewej strony, bo są dla leworęcznych i praworęcznych. Szlifierka ta ma fajnych kilka funkcji. Na przykład przycisk, trzeba go pchnąć do przodu, żeby go nacisnąć, a nie przypadkowo na przykład łapiąc szlifierkę za rączkę się naciśnie przycisk, nie? Kiedy szlifierka jest włączona. To jest fajne. Drugą fajną rzeczą jest regulacja obrotu. Pokrętło to ma 6 nastawów prędkości. Ogólnie fajnie leży w ręku, fajnie się to trzyma, fajna jest rączka. W rączce jest klucz, którą się odkręca tą śrubę. Pomyśleli o tym, żeby amatorzy prac domowych nie zrobili sobie krzywdy. Widać od razu, że Parkside celuje w ludzi, którzy chcą majsterkować albo sami wykonywać drobne prace. A teraz zajmiemy się lampą. Lampa kompaktowa, zaraz zobaczymy, jak świeci. Pokrętło jako stojak, że można sobie ustawić, jak tam się chce. Bardzo fajna rzecz. Można tą lampę na czymś zawiesić. Jest taki uchwyt. Z tyłu ma dwa rodzaje gwintu, żeby postawić na jakimś stojaku albo wkręcić do czegoś. Ma uchwyt, żeby zawiesić go na ścianie. I dla mnie najważniejsza rzecz, że działa i z baterii, i z zasilacza. Co jest praktyczne, bo czasami baterie są rozładowane. Ja wolę, żeby cały czas tą samą siłą świeciła. Może w tą stronę? O, do tego chyba ma płynną regulację. No fajna, bardzo fajna. Tam było nie tak? Co ja tu zrobiłem? No to chyba już nie fajna. To jest taki mechanizm włączania i wyłączania. Lampa za stówkę i nie wiem, czy to jest wina tutaj baterii, ale irytuje mnie to strasznie, że ona przerywa. To jest akurat dziwne, nie? Okej, to może pozbędziemy się rzeczy, które już żeśmy testowali, żeby zrobić tutaj więcej miejsca. Wyżynarka. I znowu długi kabel, posiada regulację obrotów, posiada jakiś przycisk. A, to jest jakaś lampka, chyba laser, która oświetla nam prawie nic. Nic tam nie oświetla. Mamy lampkę, która... Okej. Czy uważacie, że to jest fajne? Posiada przycisk, który powoduje, że cały czas sprzęt chodzi. W mojej opinii nie jest to bezpieczne. Może się zdarzyć taka sytuacja, podczas pracy włączy się ten przycisk i sprzęt ten może narobić sporo bałaganu. Na rynku jest wiele wyżynarek, które na pewno sprawdzą się lepiej. Multitool, czyli takie urządzenie służy do podcinania, szlifowania i tak dalej. Długi kabel, mechanizm spustowy, bardzo prosty, do zakładania ostrz. Również posiada regulację obrotów, co jest ważne dla takiego sprzętu. W zestawie dostajecie przystawkę do papierów ściernych i I trzy rodzaje ostrzy służące do różnego rodzaju prac. Ja osobiście używam bardzo dużo, na przykład przy karton gipsie, jeżeli trzeba coś dokładnie wyciąć. Mechanizm bardzo prosty, ale nie jest on uniwersalny. Parkside prawdopodobnie ma swój system mocowania. Ostrza innych producentów, które ja używam, nie będą do tego pasować. To jest dużym minusem. Samo narzędzie jest bardzo nieporęczne. Podsumowując, ja takiego bym nie kupił. No nie, no to jest w ogóle inny system, nie? Inny system tych ostrzy. W naszym teście zostało ostatnie narzędzie, które przetestujemy w boju, ale zrobimy to w innym miejscu. Dobra, przenosimy się. Jest to młot udarowy. 4800 pozytywnych opinii. Jestem w szoku. Od razu co się rzuca w oczy, zbita, kompaktowa budowa. Wygląda naprawdę profesjonalnie. Rączka antywibracyjna. Tutaj uchwyt na prowadzenie. Bardzo fajny. Jak na taką budowę dosyć ciężka. Jest to SDS Plus na duże wiertła i na duże dłuta. Przetestujmy. Mamy tutaj taki bloczek betonowy. Kupiłem specjalnie do tego nowe wiertło, żeby ten test był wiarygodny. Ten młot udarowy kosztuje niecałe 300 zł. Jestem naprawdę zdziwiony. Miałem już różne Makity, Hilti i tak dalej. Kosztowały fortunę i tak się psuły, i tak się psuły. No dobra. Nie mów, że tutaj nie ma tego pokrętu, to jest tylko młot. No, to już jeden mankament. Ja myślałem, że to jest wiertarka. Nie ma tu przełącznika, nie? Żadnego. Nie sprawdziłem wcześniej, po prostu nie sprawdziłem. Mam to do testowania. Jest to tylko młot udarowy. A ja myślałem, że to jest też wiertarka. Zobaczymy, jak to kuje. Samego dźwięku i pracy, tu nie trzeba dużo siły wkładać, to naprawdę działa. Ja osobiście myślałem, że to jest też wiertarka młot udarowy. Nie jest, więc jestem trochę zawiedziony, ale mimo wszystko działa dobrze, ma dobre opinie, spełnia swoje funkcje. Bardzo fajna sprawa. Kurde, no zawiedziony jestem. Specjalnie kupiłem nowe wiertło, żeby był test wiarygodny, a tu dupa. Dzisiaj z testowania to już wszystko. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Do zobaczenia w następnym filmie.